Zbadaj mnie, Boże, moje troski i zobacz, czy jestem na drodze nieprawej, a skieruj mnie na drogę odwieczną.
Okej, okej, pasuje.
Księże biskup, możemy rozpoczynać.
Tak. Kto, kto, tak jest.
Nożyczki
To jest kardynał, czy już nie arcybiskup, to
Księdza prymasa poprosimy, żeby nam dał przykład.
tak jest, kilka. Po jednej, po jednej. Tak mówiono, że tak, ksiądz arcybiskup.
Starczy dla wszystkich?
Nasz metropolita też nie.
Poprosimy.
Jeszcze wystarczy.
Pana prezesa prosimy.
Prezes. Ostatni.
Zostaniemy ostatni. Nie, o to będzie
Jeszcze ksiądz biskup Ordynator.
Już jeszcze tak.
Proszę zacząć.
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 Dobrze, już ja ostatni.
Tak. Ostatni będą pierwszymi.
Dobrze.
Wszechmogący Boże, Ty w planach swojej opatrzności darzysz błogosławieństwem każde ludzkie działanie służące dobru człowieka. Pobłogosław to muzeum po odnowieniu, które zostało dostosowane do potrzeb nowej ekspozycji, gdzie szczególne miejsce zajmuje obraz El Greco, Ekstaza Świętego Franciszka. Błogosław także wszystkich, którzy będą tu przychodzić. Niech podziwiając piękno zawarte w eksponowanych dziełach sztuki, doświadczają pełni piękna, którym Ty jesteś, Boże, Stwórco świata i ostateczny cel ludzkiej egzystencji. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Franciszkański, ale nie taki, jaki my widzimy, tylko on jest między ubraniem anioła, a między ubraniem człowieka. I teraz tło, na którym widać świętego Franciszka, jest takie kosmiczne, ale to jakby wstępuje w nowy świat z tego świata, który najbardziej reprezentuje czaszka stojąca, czyli przez pewne przechodzenie. A on, Franciszek, wpatrzony gdzieś w dal, widzi inny świat. On się też ten inny świat odbija na
Relacja do kogoś. Oczywiście tego kogoś nie widzimy tutaj, tego Boga, on jest niewidzialny. Ale przez nasze spojrzenie na tę osobę, która wpatruje się w niewidzialnego, możemy tego niewidzialnego niejako doświadczać. Tak jak słusznie ksiądz kardynał przed chwilą powiedział, że ta czaszka reprezentująca sytuację człowieka śmiertelnego właśnie jako tło stanowi ten punkt wyjścia do tego spotkania kogoś, Boga niewidzialnego, dla którego ten człowiek całkowicie się oddaje. Ten jego piękne pochylenie się, lekkie pochylenie ciała, otwarty, otwarty układ rąk i wpatrzenie się tego niewidzialnego właśnie pokazują moc tego spotkania. Ta ekstaza praktycznie jest wyzwaniem do każdego z nas, byśmy też w ten sposób wpatrywali się w tego niewidzialnego. Na rany.
Sypialni tutaj weź namiot.
Jeden z najsłynniejszych obrazów znajdujących się w kolekcjach polskich. W dzisiejszej konferencji prasowej wezmą udział gospodarz Galicką i panią Hannę Sygietyńską. Jest również z nami
To wydarzenie ma swoją doniosłość nie tylko ze względu na walor artystyczny i kulturalny dzieła, ale także i może przede wszystkim na jego przesłanie duchowe, jakie dzisiaj to dzieło wykonane przed pięcioma, pięcioma wiekami przemawia do nas tutaj w Polsce. Język El Greco nie był zawsze rozumiany, doceniany. Dzisiaj jest łatwiej rozumiany, trzeba go studiować, odkrywać, żeby księdzu biskupowi seniorowi Janowi bardzo dziękuję za doprowadzenie do tego momentu, w którym ja mogłem też to jako aktualny biskup przejąć i podjąć tę decyzję, że przy pomocy tutaj oczywiście konsultacji, żeby ten nam wyobrażenie, jako, jakie mieli ludzie szesnastego wieku, El Greco oraz przedstawienie kogoś, kto nie jest skoncentrowany na sobie, kto patrzy w kogoś innego, aktualnie. I w tym okazuje się wielkość człowieka, która stoi przed każdym z nas, miara wielkości.
Graczy. I to jest, są te takie, takie obszary, które na pewno nas tu sprowadziły.
piętnaście minut do dyspozycji wyłącznie całość, wszyscy bohaterowie dzisiejszej uroczystości.
Taka okazja jak dzisiaj stanowi dobry punkt wyjścia do tego, żeby ewentualnie takie inicjatywy podejmować i takich zdolności w tym aspekcie, jak tu pan na początku powiedział, ewangelizacyjnym. I to mi też leży bardzo na sercu. Jeśli będzie taka możliwość stworzenia czegoś właśnie przy okazji tej okazji, przy okazji tej wystawy El Greco, może właśnie.
O tym się dowiedzieć. Czy, czy na pewno ten obraz powinien być w Siedlcach? Ja wiem, że to jest bardzo nie, nieładne pytanie, ale, <laughs> ale po prostu to, no, oby jak najwięcej osób go obejrzało. Dziękuję.
Może ksiądz dyrektor Drozd i potem jeszcze zapytamy się może pana prezydenta Symanowicza, który odpowie nam, czy w Siedlcach to będzie godna oprawa.
Okazuje Pani wielką niecierpliwość co do spraw związanych z informacją o dziełach, które tam wiszą. My wczoraj dopiero zakończyliśmy sprawę ekspozycji i wczoraj również zostały zdjęte rusztowania, które stały obok. W związku z tym obiecuję Pani, że przy następnej wizycie, kiedy Pani będzie mogła bardzo spokojnie obejrzeć całe muzeum, doceni Pani jego wartość. Na przestrzeni ostatnich lat mieliśmy bardzo wielu zwiedzających. Jest to muzeum, które tu na ws- we wschodniej Polsce zwiedza najwięcej tychże, najwięcej gości. W, zesz- w ubiegłym roku mieliśmy ponad dwadzieścia tysięcy zwiedzających, co jak na ten rejon jest niewątpliwie bardzo dużo.
Myślę, że jest bardzo też ważne, żeby nie centralizować wszystkiego w jednym miejscu, a dobra, tak jak w różnych miejscach powstawały, były dostępne w różnych miejscach. Oczywiście można na ten temat dyskutować, ale do Siedlec jest też dobre połączenie. Tutaj mamy przedstawicieli kolei. Proszę? Będzie jeszcze lepsze.
Że warunki przechowywania były wzorowe. Mam nadzieję, że również obraz dzisiaj obejrzą panie, nasze drogie konserwatorki obrazu, które dopiero w tej chwili zauważyłem, cieszę się ogromnie obecnością i potwierdzą to, co zauważyły nasze panie odkrywczynie. Ja z tego przejęcia nie podaję nazwisk, boję się, żebym mnie czasem nie przekręcił. Raz jeszcze powtarzam, obraz był przechowany w bardzo dobrym i bezpiecznym miejscu i świadczy to o tym, że przetrwał do dziś. Nie został poddany nacjonalizacji, o którą tak bardzo kuszono się, nie znalazł się w galeriach warszawskich, jak sugerowała pani przedmówczyni. Tam grabiono, co się dało z całej Polski i dlatego muzea wielkie centralnej Warszawy są tak bogate. Ale myślę, że ze szkodą dla terenowych placówek, czy to kościelnych, czy to muzealnych, które z tego powodu są o wiele uboższe. Powstaje wiele hipotez stwierdzających, że te obrazy znajdujące się w centralnych placówkach muzealnych powinny powrócić do swojej ojczystej ziemi.
Tego się nie dowiemy, gdzie przebywał obraz. Ale dlaczego tak długo? czterdzieści lat minęło od jego odkrycia, trzydzieści lat minęło od jego, od jego potwierdzenia jego autentyczności. Dosyć długo czekaliśmy na ten moment. Jakie inne względy poza względami bezpieczeństwa y, sprawiały, że tak długo przebywał w, w, w ukryciu?
Dogmatyk chrzestnych siedleckiego El Greca. Oto co dzisiaj czują panie, które odnajdując obraz czterdzieści lat temu, zowane przez dość długi czas El Greczynkami, ganione przez ówczesny tak wielki autorytet jak profesor Białostocki. Co dzisiaj czują, kiedy właściwie mogą już spokojnie oglądać obraz?
Ogromne wzruszenie i, i, i radość z tego, że obraz jest eksponowany, pokazany społeczeństwu polskiemu i że to jest jedyny obraz El Greca w Polsce, jaki posiadamy.
W dodatku tak się złożyło, że wczoraj już przyjechałyśmy do Siedlec i może święty Franciszek zarządził, że dosłownie minutę po przybyciu do Muzeum Obrazu znalazłyśmy się tam i mogłyśmy towarzyszyć jego rozpakowaniu, obejrzeniu od razu po, po tym momencie, kiedy tam przybył. I to był moment, który zapamiętamy naprawdę na całe życie. To były ściśnięte gardła. Tęskniłyśmy do niego <laughs> przez czterdzieści lat.
Kogo poprosimy jeszcze? Mianowicie tym osobom, które tutaj wnoszą wiele, wiele cennego swoimi inicjatywami i swoją działalnością zawodową do życia regionalnego, do tego życia, na które myślę, że oczekują coraz to szersze kręgi młodych ludzi. I chciałbym tutaj tą misję w imieniu właśnie wybitnych twórców, ludzi, którzy podpisali się pod tymi dyplomami, spełnić i poproszę o przyjęcie za troskę o no, tą część merytoryczną wraz z księdzem kanonikiem, którą prezentuje to muzeum. Który prowadzi bardzo wnikliwe badania nie tylko w archiwach tutaj siedleckich czy polskich, ale również watykańskich.
Do wspólnego zdjęcia. Jeśli prasa się cofnie troszkę, to będzie można skorzystać. Wszyscy laureaci. Proszę. Do nas. To jest prośba.
Okej.